E, gdzie to jest? No nie! Znowu to. No. Jak to naprawić? Ach. No co jest? Kurde, co się dzieje? Dobra, dobrze jest. Yy, ile się... No, yy, widzowie, my sobie gramy w Boka Boka. Yy, Boka Boka, tylko na chomicz, na, na koncie, yy, który yy, chomik mój gra, to jest mój chomik i on założył sobie takie konto, mój chomik. No i teraz zobaczymy, czy on ma na Boka Boka. Hmm. Mam nadzieję, że chomik tu nie przyjdzie y, zaraz, bo, y, bo ja mu tak nagrywam i coś, no. Mam nadzieję, że nie będzie sprawdzał. Mhm. Aha. Norma. Aha. Takie rzeczy ma mój chomik. Jezu, mój chomik chyba tryharduje w Boka Boka. No co to jest? O, ile ma diamentów. Aha. O. Aha, różowy jest lepszy. Mój chomik jest najlepszy, biorę złota. Aaaa. Aaaa. Dokopać limoka, bo nabiję mu levela. O lala.
Co on ma? Hmm. Co będę odblokował? Na co zbierać? Ja chyba będę zbierał na temu chomikowi na... Yy, no może siekierkę, no siekierkę. Ja mu zarobię całą bogową zbroję, bo tu widziałem, że ma odblokowane. Ja, mój ten chomik jest boski jakiś. Boka, boka, on jest jakiś. Skąd on ma w ogóle Wojty plecak? Mój chomik. Mój chomik jest jakiś szalony. Ja ścinę drzewo, a Jezu. Potem będę ścinał. O. Jak ten chomik w ogóle ma tu Robux, Robuxy? Przecież on nie ma swojej karty kredytowej. Może ma? Hmm. Może chomiki mają własne karty kredytowe i, i o. Ej, może tak jest, serio, widzowie. Może my ludzie nie wiemy o tym, że chomiki też są y, y, inteligentne. Ulala. Ale skąd on ma Roblox w ogóle? Dobra, nieważne. Ja idę najlepszy, no. Ja robię chomikowi złoto. Czy ktoś tu nie idzie? Dobra, rzucam w złoto. Zrobię mu całą zbrojkę taką bogową. Ale będzie świeciło. Ale czego ma taki mały level ten chomik? Nie, tam ktoś idzie. Nie, ja mam, ja go odstraszę. Eee, chodź tu. Czekaj. Patrz, mam y, fajny plecak. O, odstraszyłem go. Dobrze jest. Ej, biegnie! Chodź tu.
No uciekamy, nie uciekamy. Uciekamy. On się nie boi mnie, on się nie boi mnie. Jednak my uciekamy. Czekaj, teraz już na pewno nie będzie się ze mną chciał bić. Czekaj, gdzie on idzie tu szybko, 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 szybko. Idzie tu, idzie tu, idzie tu. Czekajcie, szybko, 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 szybko. Chodź tu. Aha. Chodź tu. Dobra, odstraszyłam go, wystarczy. Dobra, teraz mogę w spokoju ścinać. O. Ej no, halo, ślimaczku. Czemu on ściągnął zbroję? Tak się przestraszył, że ściągnął zbroję nawet. Ojeju. Ale dziwny ten ślimak. Aha, jakiś nowy update zrobili. Chyba, bo normalnie ten ślimak był tak przewrócony, jak, y, no, jak się biło ślimaka. Teraz no. O, dobra, ścinamy to. Chodź, ślimaku. Yy, yy, mam chomik. O kurde, nie, na pewno nie będzie ze mną walczył. Przecież mój, mój chomik ma i tak dobre rzeczy. O, dobra. Nie, on się mnie nie boi. No nie zabieraj mi. Kurde, on idzie tu do mnie. Czekaj, nie, nie, czekaj. Nie, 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 nie. Ha, ha, ha. Chodź tu. Nie, nie chcę z tobą walczyć. Chodź tu. Nie wiem. Już tu nie wróci.
Chodź tu. Widziałem, że miałeś emeraldowy miecz. Nie, nie chcę, nie chcę. Ty, ty chcesz mnie sprankować jak. Paciu, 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 paciu. Chodź tu. No nie, co ty zrobiłeś? Nie, to moje ogniska, chodź tu. Ale on też ma taką, taki plecak. Nie, ja uciekam od niego, on jest jakiś wyjątkowy. Yy, tak, kurde, nie. Tam też był jakiś Bóg, też chyba. Jezu, normalnie ten typ na moim koncie by mnie, nie wiem, rozgmocił by mnie. A teraz to jestem najlepszy na, na chomikowym koncie. Dziesięć minut. Dobra, widzowie, dobra, dobra, widzowie, chomik miał bardzo super konto, nie wiem, jak on to zrobił. No, no i ja już nie nagrywam, ale, ale, no, no, no i czekajcie.